Hej, cześć siemanko, z tej strony ja, Lobolo, a dzisiaj jest ze mną.
Krzychu?
Oraz...
Siema, Daniel.
Tak, i dzisiaj gram w Battlefront natarcie myśliwców.
E, szybkie info. Przerwa na kanale krótka była. E, z jednego powodu. Czy dwu, z dwóch. Najpierw e, Lobolo miał problemy z wrzucaniem, mianowicie PlayStation. Już mi się to też kiedyś przydarzyło. Przez to musiałem drugi raz nagrywać odcinek. Nagrał go, a na drugi dzień on zniknął. Więc e, mi się też to kilka razy zdarzało. A druga rzecz, to próbowaliśmy z Danielem nagrać e, napad, w którym zdobywaliśmy Avengera, tylko że te przygotowanie, w sensie to było przygotowanie napadu. Tylko że one było tak trudne, że e, odcinek ten miał czterdzieści parę minut, postanowiłem go usunąć. Ale teraz już wracamy i myślę, że będzie fajne.
Ej, tu, tu, tu sprawdziłem, działa.
Dobrze, a więc ja już zaczynam natarcie myśliwców.
Sprawdziłem, działa to ty nagrywanie moje dali, wiesz?
Okej.
Czyli za dwa tyk, za dwa tyko, dwa, za dwa, za dwa tyk, za miesiąc ratuję podwójny, podwójny odcinek, czyli dwa kanały.
Dobra.
A za miesiąc.
To możesz teraz, e, to możesz teraz się zareklamować na moim kanale, pozwalam. Czekaj, jeszcze muszę mieć pozwola, bo, pozwolenie od Kamila.
Hmm.
Jasne, może.
Pozwalasz mi? Dobra. Możesz się wyreklamować.
Subskrybujcie kanał Ośmiobitowcy
Ale siebie wyreklamować.
i subskrybujcie kanał jakiś Daniel, ty.
Gwiezdny Niszczyciel typu Resurgent, jej!
Jej, no dobrze, no lubię.
Mówi się, że będziemy tym, Imperium! Czy kim tam było?
No.
Jej, bo ja lubię tą mapę.
Największym porządkiem, cokolwiek.
Ważne, żebyśmy byli źli, bo jak się jest dobrym, to wygrywa się dość długo, a jak się jest złym, no to się ma Boba Fetta i tę wersję.
Uwielbiam tą cutscenkę.
Tak, jesteśmy złymi!
I jesteśmy złymi!
Yahoo!
Biorę przechwytującego Stachu.
Ja myśliwica.
Stachu, Stachu.
Dobra, a więc jakie bierzemy statki? Ja na pewno biorę Iden Versio.
I ja chcę Boba Fetta.
A, a, bo, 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 bo. A ja nie mam, ja mam, ja mam minus dwa statki do wybrania, nie mam więcej.
Daniel, jakie ty bierzesz? Nie, masz trzy statki do wybrania.
Ale nie, chodzi o to, że z tych super statków, które będziesz chciał brać ze super statków.
Ja
Ej, Lobolo, o, obróć się do góry nogami
Dobra, ja idę niszczyć... Tak?
A po chwili...
Swoim statkiem i on ci, i, i on ci...
Ale ja wiem, że to automatycznie mi... Automatycznie się odwróci.
Nie, nie, musisz tak, e, musisz tak po chwilę polecieć e, i on ci tak będzie leciał cały czas. Jedynie jak wykonasz zbyt ostry skręt, to on się obróci.
No ja nawet jak nie, mi nie skręca, no to... E, dobra. Marnuję tylko czas, a tutaj trzeba jeszcze zarobić punkty.
Ten Boba Fett jest świetny, on ma tą bombę taką, co na pół mapy wybucha.
Ale zadaje tyle obrażeń i dodaje tyle punktów, że jest prawie bezużyteczna. Oni mają niszczyciel bunkrów, trzeba go zniszczyć. O nie, prawie się zniszczył.
No właśnie źle mówisz. Wiesz, ile się asyst dostaje, jak się strzeli tą bombą?
Nie, nie wiem, ale już mam czterysta punktów. Może wezmę jednak tego przechwytującego.
Ekstremalnie dużo się asyst dostaje.
Mhm. Ja tam nie wiem.
Ja wiem, bo często tym gram. Dobra, ja już mam tysiąc sześćdziesiąt pięć punktów.
Dobra, niszczyciel bunkrów ma takiego loła, że... No dobrze, ja ten niszczyciel bunkrów biorę, nie?
Ty, to ja, ja jestem dobry w, w niszczycielach bunkrów. Gdzie one są?
No tutaj jest pod y, tym, pod statkiem naszym.
A jest.
Pod resurgentem. I pomóż jakbyś mógł, bo mnie ktoś bije.
No przecież idę.
Jezu, to jest głup... Bo to mi lata pod dupę.
Eee... A-Wing R Z dwa.
Jest.
To mi lata pod taką prawie głupią dupę.
Zniszczyliście go?
Eee, uważaj na swoje słownictwo.
Ale bez takich. No właśnie.
To jest kanał Family Friendly.
No kurde!
Kanał Family Friendly. O, pięćset punktów, jak miło.
Family Friendly, no bo Family Friendly kanały nagrywają G T A. Ale nie, serio. Tutaj takich rzeczy brzydkich nie mówimy.
Bo ja się zdenerwuję, bo co mam zrobić?
Są zasady.
Poza zasięgiem, dobra, atakujemy.
Ja to mi lata pod moją...
A, puściłem, ale nikogo chyba nie zabiję. Szkoda. No dobra, biorę te, ta, czyli myśliwca.
O!
Co jest? Jaki laser?
Kurde!
No, jeden jest taki gracz, który laseruje, więc uważaj na niego.
Dobra, biorę przechwytującego. Nie będę się z nim bawił.
Bum, leci dopalacz.
Hmm. Ja u mnie zdjąłem jednego. O, kolejna asysta. Mi się wydaje, że za asystę się chyba dostaje więcej niż za killa.
No ty idiota!
Dobra, leży ten typo, co tak laserował.
Chyba Kylo, Kylo Ren jakiś jest.
Miałeś na myśli Kylo Ren.
Ojeju, przepraszam.
<laughs> O nie, mają Poe Damerona.
Pyk, nic nie dostał prawie.
Poe Dameron jest dobry.
Ale nie dla nas. Nas to powinno być już bułka z masełkiem.
No nie, Poe Dameron to...
No dobra, przecież żartowałem. Poe Dameron jest ciężki do zabicia. Sam to potwierdza. Mój! No co mi zasłaniasz yy, jakiś gracz? Nie mówię do ciebie, nie tylko do jakiegoś innego gracza. Mi zasłonił ekran. Dobra, już na pewno item wersję będę miał. Ale czy to jest ten Poe Dameron? Chyba nie.
Poe Dameron ma czarnego X-Winga.
No ja wiem, tylko że te X są takie ogromne, że...
Mogę ceknąć?
Znaczy jakby te znaczniki, nie? Jest takie ogromne, że nic nie widzę.
Ej! Ej! Słuchaj!
No.
Czy to jest czarny, czy żółty, czy biały?
Znasz takiego youtubera jak Ziemniak?
Czy czerwony?
O, czekaj, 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 mogę tego typu załatwić? Czekaj, ale typ lata. Chaotycznie.
Słuchaj!
No, tak jak ja. Nie pomyliłem ci się z kimś?
Mam do ciebie pytanie.
Nie, tutaj bije takiego X-Winga głupiego.
No, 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 co się dzieje?
Dobra, leży.
On ma takiego loa.
Słuchaj, mam do ciebie pytanie.
Nie, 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 proszę zostawcie. Co jest?
Nie. A nie, dobrze.
Wygrana! Ej, jak?
Słuchaj, mam do ciebie pytanie.
Wyeliminowaliśmy już wszystkich?
Halo, Sychu.
Co?
Znasz takiego youtubera jak Ziemniak?
Nie.
Bo taki youtuber dostał e, od P S P, od P S pięć dostał od razu P S A. E, kiedy
Ty, Lobolo, masz czwarte miejsce.
Jej.
Mogę ceknąć? Mogę ceknąć?
Nie.
To jest kanał Family Friendly?
W sensie, użyłem tu family friendly słowo, użyłem tu słowa family friendly tak dla żartu, ale nie. Tutaj nie mówimy. Już na live kiedyś mieliśmy takiego gościa, który zaczął mówić szereg brzydkich słów. To zakończyłem live'a. Pamiętasz, Lobolo, tamtego live'a?
Eee, z czego?
Ej, bo ja mam laga mózgu i nie wiem, co to jest za mapa.
Zaraz ci powiem, co to jest za mapa, tylko ją zobaczę. Jak to oczekiwanie na graczy? Hmm.
Niech jakiś gracz znajdzie się... O, już jest.
Dobra, jest.
Tutaj się idioci besi.
Serio?
No, znowu! Czemu opuściłeś?
Hmm,
Idioci wchodźcie. Raz. Dobra, ludzie, przepraszam was, możecie denerwować, ale przez jakiegoś jednego typa, który każdego denerwuje, jak e, tylko na konsoli.
Jest!
Cztery, trzy, dwa, jeden, proszę nie wejść. Uff.
O!
Dobra, ale na serio, mnie ciekawi, jaka to jest mapa.
A ja przed chwilą na niej grałem.
A ja nie.
To są szczątki czegoś tam?
Gwiazdy śmierci.
Nie. No nie są szczątki Gwiazdy Śmierci, ale to są czegoś szczątki i mimo wielkiego wybuchu tutaj przetrwały takie te jakby generatory.
Bum.
I my
Jestem...
Kurwi!
musimy je bronić.
A ja jestem głupi, bo się... Bo ja chciałem zrobić coś takiego, że ominę każdą przeszkodę, nie? I może jeszcze kogoś zdejmę, ale się rozbiłem. Nie zarobiłem w ogóle punktów.
Tylko ja potrafię takie triki robić.
Nie, bo ja chciałem się bez ruszenia zrobić, ale mi nie, się jakby nie udało.
Pięknie rakieta go trafiła.
Aj.
O nie, te boty znowu nam wypuścili.
Tu, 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 dobre tam. Nie te, o. Dice Shooter to jest...
Halo, mam pytanie.
Gracz?
Tychu, Lobolo,
Poczekaj, bo...
Tak, słuchamy.
chcesz zrobić moją reakcję na moją piosenkę na kanale? Reakcję na moją piosenkę chcecie zrobić? Nie?
Co mówisz, bo, cię, bo cicho.
Chcecie zrobić reakcję na moją na piosenkę moją na kanale nową.
Reakcje? Nie. My takich rzeczy nie nagrywamy.
Dawaj. Kurde.
My nagrywamy gameplaye. Ge, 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 gameplaye z tematyką.
Ale akcję chciałem... A chciałem reakcję na moją piosenkę.
Nie, my nagrywamy tylko gameplaye z tematyką.
Bo reakcję zrobić na moją piosenkę.
Reakcja to nie gameplay.
Jezu, jak ten przechwytujący się obraca.
Tychu. Wiesz, co dostałeś, wiesz, co dostałeś
No ja wiem.
Ja nie gram.
nominację, ale tu dostałeś nominację do Rosyjski Challenge.
Co?
Dostałeś nominację do Rosyjski Challenge. Do stacji kiedyś dostałeś nominację ode mnie kiedyś.
Serio?
No kiedyś.
Nie powiedziałeś mi tego nigdy.
Dobra, bez kogo się, jak nie wiem jak nagrywać, powiedzieć kogo bez kogo chciałem e, nominować?
Leży.
Mogę powiedzieć, kogo chciałem nominować?
No.
Trampona. Żeby zaśpiewał coś. Zaśpiewał, jestem menelem spod śmietnika. Ja, menel, Trampon.
Dobra, teraz nie zajmuj się szamponem, tylko graj. Bo na odcinkach najważniejsze jest, żeby było ciekawe do oglądania, a nie twoje wyżalanie się o, o szamponie.
Ja jestem dobry.
Jakby co, dla widzów to szampon to jest taki gościu, który z nami grał.
Bardzo niemiły.
No, ale stał się niemiły.
Bieg.
Wyzywa nas i... Chyba sami wiecie co. No, zdjąć.
A, uciekam szybko.
O, kogoś zdję go zdjęli jakoś. Nie, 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 leczę się.
Dobra.
No, maloła, maloła. Jej, dzięki za asystę.
Leży. Leży.
O, ma no, dzięki.
Łatwo schodzą.
Jezu, dobrze, że mam bota, astromecha znaczy.
Leży. Musimy już ich tylko piętnaście załatwić.
Ale oni, ma, oni nam to szybko niszczą. A ja to mam w teamie jak...
Już tylko siedem.
Sześć. Pięć.
Sześć, sześć.
Zginąłem. Mam dużo punktów. Jeszcze dwóch. Tak!
He, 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 he.
Nara. Nara. Do, poni- do jutra, do, do jutra.
Co, musisz kończyć?
Nie, bo ty kończysz już odcinek.
Nie. Czekaj. Ile nam zostało czasu? Jeszcze czternaście minut, spokojnie.
Aha.
czternaście minut to dużo.
No i to jeszcze ile?
czternaście minut.
Hmm, naprawdę?
Nie wiedziałem.
Bo ja myślałam, że czterdzieści minut i sekunda.
Ja wymyśliłem plan.
Podróż do Dikar. Aha, teraz będziemy po prostu dobrą stroną. Nie, złą, znaczy. Czyli my teraz musimy to niszczy, niszczyć.
Dokładnie.
Mogę ulepszyć statek jeden, mogę?
Dobra, z naszą pomocą my to zniszczymy.
Dokładnie. Szybko jeszcze sobie myśliwiec. Aha, dopiero od... Dopiero od następnego poziomu mogę coś kupić. Ulepszyć, o.
Trochę, trochę
Nie, zwrotność...
Ja już nie mam, ja już nie mam kart e, tych
dlatego...
Ja tego nie biorę.
kart doświadczenia.
Widzowie, wy widzicie, co jest. Ja tego nie biorę. Prędzej to.
Ej, mam do was pytanie.
Ja nie mogę już.
Sychu,
Tak?
No.
lubisz Star Warsy?
Co?
Lubisz Star Warsy?
No, głupie pytanie.
No ba!
Bo...
Mówiłem, nie zadawaj głupich pytań.
Bo we wiosnę wychodzi Lego Star Wars Saga Skywalker we wiosnę wychodzi.
A, ale ja w Lego nie gram.
No ja kiedyś grałem, kiedyś to był czas, to był ten, kiedyś to była moda na Lego.
No na P S trójce to się grało tylko w Lego.
Dokładnie.
Albo na starych Xboxach.
Piraci z Karaibów, Hobbit, Władca Pierścieni, te wszystkie trzy gry Lego, które przeszłem.
Ale do dzisiaj są e, żywe memy z tymi, z pieniążkami e, z tamtych Lego.
No. Ja u
Na przykład,
A, a ja czekam...
kolegi, ja nawet sam miałem na PlayStation trzy Star Wars.
A nie, ja czekam najbardziej...
kurczę, e, w głowie zapadł mi taki mem.
Ja czekam...
E, Elon Musk, nie, nie jestem taki rich, to było bogaty.
Bogaty.
Bogaty. E, a później było o, także Elon Musk i tam cały ekran zasypany tymi pieniążkami z, z tych starych gier Lego.
A jaki kolor? Bo jeśli, jeśli fioletowy, to dziesięć tysięcy.
No mam do ciebie pytanie.
Niebieski.
Sychu?
Ej, no to tysiąc. Nie, czekaj, niebieski? Srebrny był po jeden.
Niebieski tak.
Niebieski był po tysiąc.
Ale to nie, to nie we wszystkich grach były takie same.
Ej, Sychu!
No, w niektórych były różne, ale nie, przeważnie niebieskie były albo, chyba były po sto albo tysiąc.
Halo, Sychu. Sychu.
No.
Bo w wiosnę wychodzi Lego Star Wars Saga Skywalker i tam będzie cała saga do tego...
Powiedziałeś to.
Będzie cała saga do tego, now, do tego naj, najnowszej części Star Warsa będzie.
Powtarzasz się.
Dlatego kupuję, bo tam będzie najnowsza część.
Okej, tylko że powtarzasz się.
Przepraszam.
Co tak z lasero? Aha, X-Wing.
Nie jestem dzieckiem, do którego trzeba powtarzać cztery razy, żeby zrozumiało.
A, sorry, ale z tego, bo mi ciągle... Sorry, ale ciągle, ciągle mi ten, wiesz?
My mamy chyba dobrych graczy w teamie, że nam tak dobrze idzie.
No.
Nie? To nie, to nie... Sorry, ale to nie jest moja wina, tylko to wina ciągle z, mi się ciągle przypomina, przypomina, to o nie. Tychu.
Jakiego chłop ma aima?
Ło. Ej, bo tu jest taki gościu w X-Wingu, który kosi wszystkich.
Wyrzuciło mnie.
Tak samo jest w
Wyrzuciło mnie.
Spawnie.
tym y, przechwytującym. Ja sobie...
Tak, ale on robi spawn camping. O, on kampi na spawnie wrogów.
No rzeczywiście, ja ledwo się zrespiłem i...
Trzeba szybko, trzeba, szyb, trzeba szybko używać boosta, żeby y, uciec.
No.
Wyrzuciło, wyrzuciło mnie.
Bo on za chwilę zdejmie.
Wyczytało mnie z tyłu.
Wywaliło go.
Wyrzuciło cię?
Tak, wywaliło go.
U, ej, oni już nas muszą tylko troszkę zabić, więc uważaj.
Ja właśnie o tym wiem. Najlepiej się kręcić, bo wtedy mają y, ten...
A, boost.
Mniejsze szanse na to, że ci trafią.
No kurczę! Te spawn campy.
Nara widzowie, narka widzowie.
Pa.
Kaja.
Nie, ja będę na koncercie, wiesz? Ja tam ciągle robić byłem, nie miałem co robić, wiesz?
Aha.
Jest zrobione!
Uuu, ledwo.
Co?
Sobie friends, sobie friends, sobie friends, sobie friends. Ale ładne auto wymyśliłem, popatrz na auto.
O, uciekać! Nie, rakieta mnie namierzyła. Nie. Dobra, przechwytującego wezmę.
Co za laser?
<laughs>
Z czego się śmiejesz? Bo pewnie chcesz, żebym zapytał.
To teraz takiego mema znalazłem takiego, co tam jest Midas pokazany, ten zwiastun z tego, z, z tego update'u Halloweenowego i tam jest Midas pokazany i te duchy tako dzieci. Tam, te, te duchy tam wyglądają jak dzieci, te głowy dzieci. <laughs>
I wiesz co, ja biorę, ja jednak biorę myśliwca. Na ten moment.
Ło, ej, ale jakie to jest dziwne z tymi takimi polami. Tam raz lecisz wolno, raz szybko.
No. Noż! Eee, no muszę szybko użyć teraz tego boosta.
Myślisz, że namierzysz i nagle uderzasz w to.
Dokładnie, ten mem odpowiada.
Szybko uciekać od spawn kamperów.
Dobra, trzy, cztery, uciekaj! Bro, watch that, bro, watch that, bro, watch that.
A?
What? Nie Boba Fett. Czemu on ma te pociski sejsmiczne?
U, jest na, jest na zrobili zwiastun super
Obiłem im to trochę.
Ej, co? Kto włączył tą kulę?
bohaterów.
Taką.
Nie, to włącza, to włączają te generatory mocy pozostałe.
Tak.
To dlatego.
Ej, dobra, nie zrobimy tego. Nie damy rady.
No na pewno, no. Też mi się tak wydaje.
Za ciężkie. Bo to cię cofa i później znowu daje do przodu.
Aha. <gasps> Jakie ładne! Jakie ładne!
Ja się prawie roz... Ja się już rozbiłem. Ale dużo punktów zarobiłem.
Te... Chłopacy, coś ładnego znalazłem.
Jeszcze chwilę i może wezmę ci, bo zamiast ci, yy, może sobie wezmę Boba Fetta jednak.
Chłopacy! To jest głupie.
A nie, w sumie ci go zostawię, bo ty lepiej nim grasz.
Dobra, dobra.
Nie, bo ja mam mega, bo ja zdobywam mega mało punktów, więc możesz tego brać.
To jest głupie, chłopacy.
Ja i tak na niego nie uzbieram.
Je...
Chłopacy, to jest głupie.
Ech.
Patrzcie, jak macie tego Marvel Spider-Man, jak macie Marvel Spider-Man na P S cztery mieliby,
Mam laga? Czemu nie mogę się ruszyć?
Ej, dobra, rozwaliliśmy jeden generator, ale reszty już nie damy rady.
Halo? A, a, ja, a mi się coś popsuło i... Odrodzenie nie mogę. Może sobie poczekam, aż przegramy albo wygramy. Wszyscy nade mną przelatują w ogóle. Bo ja się rozbiłem i teraz nic nie mogę zrobić. Ciekawe, co za bóg. Przepraszam widzów za to, ale no cóż. Dobra, przegraliśmy.
Mich. Ile czasu?
e, jeszcze, jeszcze było,
Pięć minut, nie, dobra. Możesz to kończyć, bo pięć minut i pięćdziesiąt trzy sekundy.
to było najgorsze, że mi
Aha, no dobrze. A więc ja wam się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!
Pa, pa.
mi się to nie podoba. Czemu mi się to nie